Hej, hej, witajcie z tej strony Olchus. Niespełna dwa tygodnie temu cały fandom Miraculous obiegła informacja, a raczej koncept art przedstawiający Alię w kostiumie Biedronki. Początkowo mogłoby się to wydawać na jakiś dobry fake, bo Alya jako Biedronka? Nie, niemożliwe, po co, dlaczego? Ale patrząc na sam ten koncept art i źródło, z jakiego pochodzi, można przez chwilę zastanowić się i zadać sobie pytanie, czy Alya w sezonie czwartym przemieni się w Biedronkę? Na to pytanie odpowiemy już za chwilkę, bo teraz, moi drodzy, konkurs. Jeśli jesteście miłośnikami książek, to ten konkurs jest dla was, a szans na wygranie nagrody jest aż sześć. Do wygrania książka Magiczne Wrota mojej narzeczonej Magdy Słuszniak, którą możecie znać chociażby z biedronkowych opowiadań na Wattpadzie. Książka oczywiście wraz z jej autografem, również moim, i zestawem gadżetów. Za przekazanie książki na konkurs dziękuję wydawnictwu Feniks, bo to dzięki nim mogę zorganizować dla was taki konkursik. Pokrótce opowiem wam, o czym jest mój patronat medialny. W książce znajdziecie przede wszystkim wojnę, magię, czarodziejów, smoki, unikatowe postaci, miłość i przede wszystkim magiczne wrota, które skrywają coś, o co walczy północ i południe, a do jednego z tych królestw należy główna bohaterka, księżniczka Iga. To na nią czeka historia pełna przygód i to nastawi czoła wielu wyzwaniom i niejednokrotnemu niebezpieczeństwu. Co tak naprawdę skrywają magiczne wrota i kto okaże się przyjacielem i miłością głównej bohaterki? Tego przekonacie się, czytając właśnie tę pozycję. A jeśli jesteście miłośnikami książek młodzieżowych z elementami fantasy i nutką romansu, to ta książka jest dla was. Gorąco polecam. Co trzeba zrobić, by wziąć udział w konkursie i wygrać omawianą przeze mnie książkę? Oczywiście zasubskrybować mój kanał razem z dzwoneczkiem, napisać w komentarzu hashtag konkurs i odpowiedzieć na bardzo proste pytanie konkursowe. Jaka waszym zdaniem jest ulubiona książka Władcy Ciem? Na wasze odpowiedzi czekam do dwudziestego dziewiątego sierpnia wyłącznie, a wyniki pojawią się już trzydziestego pierwszego sierpnia w moim materiale. Dlaczego na samym początku wspomniałem o tym, że szans na wygranie jest aż sześć? A dlatego, że nie ja tylko organizuję ten konkurs, ale również inni patroni i Magda, dlatego też jeśli tutaj nie uda wam się wygrać magicznych wrót, to możecie próbować u kogoś innego. Na ekranie pojawia wam się teraz cały harmonogram, z którym warto się zapoznać. Zastopujcie film, zróbcie zdjęcie i zapiszcie, bo na pewno wam się przyda. Wszystkie linki macie w opisie tego materiału, jak i również w przypiętym komentarzu. Życzę wszystkim powodzenia, a teraz wracamy do, myślę, że wyczekiwanego przez was tematu. Alya jako Biedronka. Kto by się tego spodziewał, co? A raczej kto w ogóle brał pod uwagę takie wydarzenia w sezonie czwartym? Myślę, że nikt, ale do czasu publikacji tego oto właśnie zdjęcia, zamazanego oczywiście, które pojawiło się w krótkim filmie Lindy na jej Instagramie. Zabawne jest to, że niektóre konceptarty zostały już przez nią opublikowane dwa lata temu. To wtedy rozwiązywaliśmy zagadkę Zoe i nową Queen Bee, więc Alya jako Biedronka również pochodzi z koncept artu, jaki Linda widziała dokładnie dwa lata temu. Na samym tym zdjęciu, prócz głównego naszego dzisiejszego tematu, widać nowy strój Biedronki, jaki zadebiutował w odcinku mister Pigeon siedemdziesiąt dwa. Samą Biedronkę, jej broń, koncept arty Polymouse oraz Pigelli, na dole chyba to jest czarny kot, a jeśli nie on, to inny nowy superbohater, a po lewej zaś obok niego posiadacz Miraculum Koguta. Ciekawa sprawa, muszę przyznać, ale nas najbardziej interesuje środkowe zdjęcie, czyli postać Alii jako Biedronki. Tutaj doskonale widać trzy pozycje tej postaci. Różnią się fryzurą i zapewne czymś jeszcze, lecz teraz aktualnie widać zmiany w fryzurze, która ewidentnie mówi o tym, że to Alya. Kolor czerwony wskazuje na nic innego jak kostium Biedronki, bo jaki by inny. Nowa transformacja Alii jako superbohaterki, przecież ona przychodzi już samą siebie w tym sezonie czwartym. Poznanie sekretu Marinette, angaż w biedronkowe sprawy, Alya jako Rena Furtive i oczywiście zdradzenie sekretu Nino, że ona ciągle działa jako Rena, ale pod ukryciem. Nie powinna tego robić, przecież obiecała Marinette, prawda? Ale żeby dodając do tego wszystkiego jeszcze Alię jako Biedronkę? Cholera, wygląda na to, że faktycznie w sezonie czwartym będzie dane nam obejrzeć nową Biedronkę, oczywiście w cudzysłowie. Przecież te koncept arty nie mogą kłamać, prawda? Raczej nie, a nie raczej, a na pewno nie i wszystko jest jak najbardziej prawdziwe. No, poza tym piętnastego czerwca Glob na swojego YouTube'a wrzucił film, którego główną bohaterką była Alya. Ciekawe, prawda? No, słuchajcie dalej. W owym materiale Alya opowiada trochę o tym, która z jej przyjaciółek doczekałaby się Miraculum, gdyby była strażniczką pudełka. Swoją drogą ciekawy materiał, warto zobaczyć, lecz w jednym fragmencie pokazała Miraculum Biedronki i oznajmiła, że osobą zasługującą na tę potężną biżuterię byłaby ona. Dokładnie tak. Alya jako Biedronka, tak jak widzicie teraz na ekranie. Czyżby wtedy Glob zasugerował nam, że Alya w sezonie czwartym stanie się Biedronką na jeden odcinek? Czy w tym całym materiale lub owym fragmencie jest tylko i wyłącznie fajna koncepcja pokazania Alii, która marzy o tym, by być Biedronką? Teoria, czy może przemycenie jakiegoś spoilera odnośnie jej nowej przemiany? Ciężko ocenić, ale można powiedzieć, że nic nie dzieje się przez przypadek, a w szczególności jeśli chodzi o Miraculous i brazylijską stację Glob. W jakim odcinku będziemy świadkami tego wydarzenia i dlaczego? Na te pytania odpowiemy sobie w innym materiale, bo patrząc na to wszystko, co przedstawiłem w dzisiejszym, nie można mówić o pomyłce. Czy Alya jako Biedronka nadchodzi? Myślę, że jak najbardziej. Zostawcie kciuka w górę, komentarz z waszą opinią i subskrypcję z dzwoneczkiem, jak jesteście nowi, by być na bieżąco. Nasz cel to ćwierć miliona. Udostępnienie również mile widziane. Ja byłem Olchus i do zobaczenia już niebawem w kolejnym materiale. Bye bye.